Ja tak przyzwyczajona jestem, że muszka taka delikatna była tam, że można było ją prowadzić na lineczce. A ten no przecież jak się uprze, jak wywróci się, no już jeszcze z nim chodzi.
On ma wielki
Mówi, wywróci mu się i musi go nieść do domu.
Ten co teraz leży.
Nie, nie, nie będzie z nim chodził.
A ten większy to jest pani. Ten, ten, ten czerwony obroży.
No. Tamten... A.
Ta krówka to jest moja.
<laughs>
A to to pamiętam.
Tak.
Rozróżnię.
No to na razie, Jadziu.
No to lepsze.
Jak jutro albo, no jutro jak idę to Ja jutro gości mam.
Aha.
Dziewczyny przyjeżdżają.
Aha.
A chyba, że no to wyjdziemy razem, no to najwyżej ci zadzwonię, podjdzie sobie.
No. No to pa, no tak.
No. To wy idźcie.
Miłego, miłego, pa, pa.
Ty ruszaj trochę tymi dziewczynkami.
Miłego?
To opieprzasz się trochę.
To jest inna chodzenia.
To jest inna technika chodzenia. No to jest. A ten jest niezmordowany. Jednego umordował psa, teraz drugiego.
Ale macie killera normalnie. Killer.
Tak? Ale...
No to, to wilczury z nim robią, widziałem.
Tak.
To lubi wieczorem z futrami lata. Ale się poddaje, a kłania się cały czas.
Tak, no.
No,
No
to to jest
dobra.
No,
Jeden ładniejszy.
A jak któryś nowy pies, to muszą obwąchać wszystkie.
Sześć, maleńki. Sześć, właśnie, musiał się wytrześć. Sześć. Śliczne, słodko. Zobaczcie, on nic nie zrobi, on tylko powalczy troszkę.
Tak, tak, no on musi powalczyć, bo jego zaczepiają, nie? A on ich nie lubi.
No, naprawdę super. Młotko, już się przekonałeś? No to fajnie. Młotko.
Nie no, szok, ich tutaj jest tyle teraz.
Ale on jest szczęśliwy.
No.
Takie kochane pieski. Co jeden ładniejszy, śliczny. Babciu, babciu.
To wiewióra, co? To wiewióra, tę wiewiórę też już znamy, tak?
Sorry, głowy.
Macie, ale wszystkie mają taką noska mało
Wiewióra jest fajna, przyjazna, tak.
Dobrze, to mnie pan pocieszy, że już lepiej z tą łapką.
Co mają?
Mówię, że one
Mają.
Nie wiem, bo ja tej rasy nie znam.
Moje małe.
O, to są fajne, to jest fajna rasa, tylko wariaty.
Ale uparty taki na swoim
Masz
Jak terrier.
postawić i już.
ścianę.
No.